Marzysz o idealnym łóżku bez czekania tygodniami? Nowy sklep Selima na Wolności jeden to prawdziwa rewolucja snu w Mielcu.
Pięć tygodni czekania, sześć tygodni czekania? No nie, no u nas masz to od strzała. Także przyjeżdżasz, bierzesz, mamy na magazynie ten model, jeszcze dwa inne, ale to te dwa inne musisz przyjechać, zobaczyć i ci powiemy, który model mamy od strzała.
Własna marka, własna produkcja. Dzięki temu masz najniższe ceny w mieście. Łóżka od tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych ze stelażem w standardzie, bez żadnych dopłat. Materace Selima Eco od siedmiuset złotych, termoelastyczne około tysiąca trzystu, model Comfort za tysiąc dziewięćset, <laughs> a nawet premium z aż piętnastoletnią gwarancją w cenie od trzech do trzech tysięcy pięciuset złotych. Największa zaleta? Kupujesz dziś, zabierasz dziś.
Nie musisz czekać u nas na łóżko sześć tygodni czy na materac. Mamy wiele materacy, mamy parę łóżek, które możesz zabrać na już.
Popularne rozmiary łóżek i materacy czekają na Ciebie od ręki, gotowe do odbioru tego samego dnia. To nie żart, to ukłon w stronę Ciebie, naszego klienta. Komfort i dostępność tu i teraz. Selima, Wolności jeden w Mielcu. Przyjdź, wybierz, śpij już dziś.